Cześć super kobieto, z tej strony Karolina, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj mam dla Ciebie wideo, które jest dla mnie takim wideo bardzo osobistym i bardzo ważnym, dlatego że chciałabym Ci powiedzieć o tym, czego nauczyłam się od Deana Graziosiego. Więc zaczynamy. Najpierw chciałabym w ogóle zacząć od tego, kim jest Dean Graziosi, dlatego że on w Polsce jeszcze nie jest tak znany, jak jest znany w U S A czy na świecie w ogóle. Więc jest to przedsiębiorca, jest to mówca motywacyjny, jest to autor książek, jest to autor kursów online, jest to trener, mentor. Jest to osoba, która przechodziła przez różne nisze. W tej chwili również z Tonym Robbinsem. Przede wszystkim prowadzi różnego rodzaju programy takie motywacyjne dla osób, które chcą działać, które chcą być przedsiębiorcami, które chcą coś ze swoim życiem fajnego zrobić. On tam ma już miliony po prostu osób, które tak obserwują go w mediach społecznościowych. To jest naprawdę ktoś, kto no, na świecie jest bardzo, bardzo znany. Natomiast ja też jeszcze dwa lata temu nie słyszałam o Deanie Graziosim i trafiłam na niego przez przypadek. Trafiłam na niego poprzez jego reklamę wydarzenia, które organizował. W ramach tego wydarzenia zapraszał do płatnego programu niego i ja z tego programu skorzystałam i zmieniło się u mnie wszystko. Dlatego mam ogromny sentyment do niego e, i ogromną wdzięczność za to, co dostałam. Oczywiście ja za to zapłaciłam, natomiast były to najlepiej wydane pieniądze w moim życiu. No i chciałabym Ci powiedzieć, czego przede wszystkim się od niego nauczyłam dzisiaj. E, Dean Graziosi, jeszcze tylko wspomnę o tym, e, w ramach tego programu ma też taki zwyczaj mówienia o wynikach, o osobach, które być, jakby osiągnęły coś wyjątkowego i dla mnie też przełomowe i niezwykle poruszające było to, że o mnie również wspomniał, o moich wynikach, o moich kursach online, ponieważ mam też kursy online w języku angielskim. I tego typu utwierdzenie, tego typu e, informacja zwrotna, że e, robię dobrą robotę, że daję radę, że idę w super kierunku, dla takiej, wiesz, dziewczyny z Polski, która dopiero wchodziła w biznes online, e, było niezwykle dużym popchnięciem do przodu, więc e, e, jestem za to ogromnie, ogromnie wdzięczna Deanowi. To wideo jest po polsku, więc e, pewnie do niego nie dotrze w jakikolwiek sposób, natomiast zresztą jest, są tysiące osób, które są mu wdzięczne za wiele rzeczy. Natomiast e, chciałabym, żeby to wybrzmiało tutaj. No dobrze, więc e, przechodząc do, bardziej do konkretów, czego nauczyłam się od Deana Graziosiego? Przede wszystkim, i to jest taki numer jeden, nauczyłam się tego, że e, To tak naprawdę w biznesie i w życiu nie ma znaczenia, co ty robisz, jakie ty masz narzędzia, jakie ty masz możliwości, jakie ty masz opcje, tylko to, co jest kluczowe, to to, co się dzieje w twojej głowie. To, co się dzieje w twojej głowie, czyli inaczej mówiąc, Twoje nastawienie, twój mindset, twoje przekonania co do tego, co ty możesz, a czego nie możesz, jaka jesteś, a jaka nie jesteś, w czym jesteś mocna i co możesz dać światu. I to było dla mnie najbardziej przełomowe, dlatego że jako przedsiębiorca już wcześniej działający przez wiele lat, um, miałam takie poczucie, że najważniejsze jest to, co ty robisz, to co jakby narzędzia, które wykorzystujesz, rzeczy, które jakby na bieżąco się dzieją w twoim biznesie. Dean Graziosi dał mi zupełnie inny poziom perspektywy tego, kim jestem, co chcę robić, w jaki sposób chciałabym to robić i tego, co powinno się dziać w mojej głowie, żeby to było możliwe. Nie wiem jak ty, ja wcześniej już słyszałam takie hasła typu, e, takich zwłaszcza jakichś milionerów, e, typu to tylko w twojej głowie są ograniczenia, tylko ty decydujesz o tym, ile zarabiasz. I w momencie, kiedy nie wejdziesz w to głębiej, w momencie, kiedy nie masz pociągnięcia tego tematu i wytłumaczenia, o co tak naprawdę w tym chodzi, to jest to, uważam, wkurzające. No bo ciężko jest powiedzieć komuś, kto na przykład, komu biznes strasznie kuleje, kto bardzo się stara, ale nie wychodzi, że to jest tak naprawdę w jego głowie, tak? To jest za mało. Co to znaczy, że coś jest w mojej głowie? I kiedy przechodziłam przez program właśnie Deana, to dopiero zrozumiałam, o co tak naprawdę w tym chodzi i zrozumiałam, że ciągła praca nad tym, jak my myślimy o sobie, o swoim biznesie, o tym, co, co jest możliwe dla nas, powoli zmieniają się również narzędzia i to, co się dzieje wokół. I to było coś, co zmieniło wszystko absolutnie, bo oczywiście, że biznesowo bardzo mi pomógł i, i finansowo jest wszystko zupełnie inne, natomiast to rzeczywiście jest tak, że to, co się zadzieje w twojej głowie, jest najważniejsze. Dlatego, że to, co się zadziało w mojej głowie, doprowadziło mnie też docelowo do takiego zupełnie innego postrzegania świata, do większego spokoju, do większej satysfakcji, do większego poczucia szczęścia, do większego, do większego balansu. Więc tego typu praca nastawieniowa, motywacyjna, mindsetowa zrozumiałam, że jest kluczowa. Zresztą nie bez powodu ja też tego typu elementy zawieram teraz właściwie w niemal każdym moim programie, który proponuję, kiedy ja pracuję z kobietami, dlatego że widzę, że to jest baza, to jest jakby baza pod wszystko, bo ja mogę dać narzędzia, ja mogę powiedzieć Ci technicznie, jak Ty masz ustawić reklamy na Facebooku, co zresztą też robię, czy technicznie powiedzieć Ci tak, co, co zrobić, żeby postawić WordPressa, żeby sobie platformę kursową zrobić, żeby sobie nagrać kurs, ale tak naprawdę proces i to, czy Ty osiągniesz sukces w tym zakresie, czy Ty rzeczywiście pójdziesz wysoko po to, co chcesz, to wszystko się dzieje w zupełnie innym miejscu i to jest wszystko w Tobie. W związku z tym To jest rzecz najważniejsza na pewno, której nauczyłam się od Deana Graziosiego. Druga rzecz najważniejsza, której dowiedziałam się od Deana, a może nie dowiedziałam się, tylko uświadomiłam sobie, to to, że mogę. To, że mogę, tak? Czyli to, z czym myślę my, wiele kobiet ma problem, czyli czy ja mogę, czy ja jestem wystarczająca, żeby coś tam. E, więc tego typu praca, e, stricte coachingowa, bo to jest świetny coach, e, która, e, którą dostałam od niego, e, to również była praca, która de facto zmieniła wszystko, no bo jeżeli ty wiesz, że możesz, że potrafisz, że jesteś wystarczająca i dasz radę, no to jakby decyduje o tym, czy pójdziesz w kierunku jakiegoś pomysłu, czy nie pójdziesz, czy będziesz miała powera i siłę w sobie, żeby kontynuować, testować, sprawdzać i iść do tego celu, czy nie będziesz miała tej siły. Bo bardzo dużo osób podcina nam skrzydła dookoła. Mamy bardzo wielu takich dobrych doradców, którzy powiedzą ci, podszepną, że to nie jest dobry pomysł, że to się na pewno nie uda, że to nie wyjdzie, że ty nie dasz rady. A nawet jak nie masz wokół tych doradców, to być może masz ich w sobie, czyli masz takiego krytyka, który cały czas mówi, że ty to się nie nadajesz do tego, ty to źle wychodzisz na wideo, a ty to nie wiesz wystarczająco dużo, żeby na przykład tworzyć kurs online. I my to tak sobie mamy w sobie, my to tak sobie mamy w sobie, ale rzeczywiście tak jest, że to gdzieś jest i nas bardzo blokuje. I my bardzo często też nie zdajemy sobie w pełni z tego sprawy, nie, nie mamy tej świadomości, że to są elementy, które sprawiają, jaką decyzję podejmiemy, czy idę w stronę czegoś nowego, co jest dla mnie szansą, co jest dla mnie potencjalną satysfakcją, czy nie pójdę w tą stronę. I to znów dostałam od niego w bardzo dużej części. Dostaję to też od innych mentorów, natomiast to on był tą osobą, która zrobiła ten zwrot o sto osiemdziesiąt stopni, więc tego się od niego nauczyłam i to jest coś znów, za co bardzo, bardzo mu dziękuję. Następne elementy dwa, o których chciałam powiedzieć, których się dowiedziałam, nauczyłam od Deana, mogą Ci się wydawać super oczywiste, ale tak naprawdę jak się nad tym skupisz, to nie do końca są. Czyli to, żeby nieustannie się rozwijać i codziennie czytać. Codziennie. To nie ma tak, że wiesz, masz jakieś książki, one tak sobie leżą na półce i wiesz, zajrzysz raz na jakiś czas. Tak zazwyczaj bywa, prawda? Nie. Taki nawyk tego, że czytasz codziennie, że codziennie bierzesz, oczywiście z dobrych książek, bierzesz myśli innych osób, które sprawiają, że coś się u Ciebie zmienia, że pojawiają Ci się nowe idee, że pojawia Ci się nowa perspektywa, że wpadasz na jakiś pomysł, będziesz miał jakiś moment aha. Więc tego typu elementy i to ciągłe inwestowanie w siebie. Nie w konsumpcję, tylko w siebie, poprzez różnego rodzaju szkolenia, ale nie tylko. Takie jakby skupienie na tym, czy ja jestem najlepszą wersją siebie, żeby w najlepszy możliwy sposób prowadzić mój biznes na przykład, albo żeby w najlepszy możliwy sposób być z moją rodziną, tak? Więc taka ciągła próba pomagania sobie bycia tą najlepszą wersją. To jest coś, co wzięłam od niego i co e, również bardzo dużo zmieniło. Kolejna rzecz, której nauczyłam się od Deana Graziosiego, to prowadzenie dziennika.
Owszem, zapisywałam różne rzeczy wcześniej. Było to bardzo nieregularne, było to takie, no na zasadzie jak coś akurat konkretnie chciałam zaplanować. Natomiast Dean bardzo to powtarza i ja to bardzo od niego wzięłam, bardzo się cieszę i też ślę to dalej i cały czas przypominam moim, moim kobietom, moim klientkom, żeby to robiły, czyli prowadziły dziennik. Zapisywały wszystko, wszystkie pomysły, wszystkie jakieś przemyślenia, zapisywały problem, który się pojawił, po to, żeby w zupełnie inny sposób na papierze próbować ten problem rozwiązać, żeby po prostu spisać sobie możliwe opcje, żeby jakby cały czas to, co się dzieje w naszej głowie, działo się na papierze. Dlatego, że jeżeli my to wyjmiemy z głowy i to się zadzieje na papierze, to w zupełnie inny sposób jesteśmy w stanie namacalnie dotknąć tego i coś z tym zrobić. Więc to jest też coś, co wzięłam od Deana. I znów, być może gdzieś to wcześniej słyszałam. Ja myślę, że jednak siła przekazu tego, po co i dlaczego warto, tutaj miała kluczowe znaczenie. Następna rzecz, którą wzięłam od Deana, to jest działaj. Działaj tak, jak jesteś gotowa teraz. Tak, jak jesteś gotowa teraz. Oczywiście inwestuj w siebie, oczywiście rozwijaj się, oczywiście czytaj, natomiast działaj teraz. Tak, jak jesteś na to gotowa w tym konkretnym momencie. Bo nie będzie tak, że będziesz lepiej gotowa jutro, za miesiąc, za rok. Oczywiście, że będziesz zmieniać swoje działania w miarę jak będziesz zdobywać nowe kompetencje, umiejętności, e, doświadczenie, natomiast e, teraz musisz działać. Nigdy nie będzie lepszego momentu na działanie Twoje niż właśnie w tym konkretnym momencie. Mocne, prawda? Niby znów oczywiste, ale super mocne. Tak jak Ciebie dzisiaj odsyłam ja. Zadziałaj teraz w swoim kierunku, w stronę tego, gdzie Ty chcesz pójść. Dzisiaj, nie kiedyś. Znajdź przestrzeń na to, co jest ważne dla Ciebie dzisiaj, a nie realizujesz tylko to, co chcą inni, nie wiem, pracodawca, Twoja rodzina, Twoje dzieci, ktokolwiek inny. Znajdź przestrzeń dla siebie teraz, ale taką przestrzeń na realizację tego, co ważne, a nie przestrzeń na to, żeby się schować i przez godzinę poglądać serial. Ja wiem, że czasem potrzebujemy, że czasem to jest ważne, ale najważniejsze jest to, żebyś zadziałała w kierunku tego, co jest priorytetem. Następna bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz, którą dostałam od Deana i od niego się nauczyłam, to e, służ innym. Służ innym. Jeżeli będziesz miała na swojej drodze życiowej i zawodowej jeden jedyny cel, czyli to, żeby pomagać innym, żeby im służyć, żeby dawać im wartość, żeby dawać z siebie sto procent, niezależnie od tego, czy robisz to płatnie, czy bezpłatnie, to tego typu biznes, tego typu kierunek życiowy zawsze e, jakby wróci do Ciebie ze zdwojoną siłą i z po prostu ogromem pozytywnych elementów w Twoim życiu. Kiedy Ty będziesz miała dobro innych na myśli, nie kasę tylko, chociaż kasa jest ważna. Kasa jest ważna i dlatego absolutnie powinnaś się cenić, powinnaś brać pieniądze za swoje usługi, za to, co robisz, za swoje produkty. Natomiast jeżeli Ty masz w głowie to, że Ty chcesz jak najlepiej dla innych i to czuć od Ciebie i Twój klient jest zawsze dla Ciebie najważniejszy, no to to jest recepta na sukces i to wzięłam właśnie od Deana.
A poza tym, co się z tym wiąże, to to, że jeżeli Ty masz dobro innych na względzie, to zupełnie inaczej zaczynasz pracować, zupełnie inaczej zaczynasz tworzyć kursy online, dlatego że nie skupiasz się na sobie, nad tym, że Ty się stresujesz, że Ty masz nagrać coś, że Ty się stresujesz, że masz live'a zrobić. Ty się skupiasz na tej drugiej osobie, że jesteś tam dla niej. Więc to pomaga bardzo ze stresem, z takimi, wiesz, obawami co do tego, co ktoś o mnie pomyśli, czy ja dam radę, bo przestajesz myśleć o sobie, zaczynasz myśleć o tej drugiej osobie, tak? O tej, o tej o tym kimś, kto jest po drugiej stronie ekranu. Znów kolejna rzecz, która się z tym wiąże, to to, że to Ciebie uczy też śmiało sprzedawać. Dlatego, że jeżeli Ty masz dobro innych na względzie, jeżeli Ty wiesz, że masz świetny produkt, który stworzyłaś z myślą o tym, żeby pomóc innym, to absolutnie śmiało trzeba o tym mówić, trzeba to komunikować, trzeba o tym trąbić, mówić całemu światu, że Ty masz taki produkt. I to pomaga Ci sprzedawać, pomaga Ci z taką obawą, że ojej, ja nie chcę sprzedawać, mówić wprost, bo powiedzą, że wciskam, czy że wyskakuję z lodówki, ale kiedy Ty głęboko wierzysz w to, że to jest ekstra po prostu, że Ty dajesz naprawdę super wartość w tym, to zupełnie inaczej zaczynasz o tym mówić i zupełnie inna energia od Ciebie bije. Ja tak mam, kiedy mówię na przykład o moim super bootcampie albo jakiś, właściwie jakimkolwiek moim programie, bo ja wiem, że on jest stworzony po to, żeby wesprzeć inne kobiety, więc ja po prostu się zapalam, kiedy o tym mówię. Nie potrafiłabym tak sprzedawać, gdyby nie ten shift, ta zmiana w mojej głowie, że służę innym, pomagam im, w związku z czym śmiała sprzedaż to jest e, mus, to jest coś, co musisz robić, jeżeli chcesz tym innym osobom pomóc, bo jeżeli one nie kupią Twojego programu, to nie skorzystają z tej Twojej wiedzy, nie otrzymają pomocy od Ciebie, tak? Więc Ty robisz im źle, kiedy nie sprzedajesz, bo nie mogą na Ciebie trafić i nie mogą od Ciebie kupić. To są najważniejsze rzeczy, których nauczyłam się od Deana Graziosiego i Dean, bardzo Ci dziękuję. Ślę Twoją mądrość i Twoje sposoby i to, czego Ty nauczyłeś się i doświadczyłeś w świat. Na koniec Wam jeszcze powiem, że Dean przechodził przez różne nisze, zajmował się samochodami, zajmował się nieruchomościami, w tej chwili jest w biznesie wiedzy przede wszystkim. Natomiast to też pokazuje, że nasza ścieżka zawsze może być różna, tak, ale dochodzimy w pewnym momencie do tego, co najbardziej nas satysfakcjonuje i co poza pieniędzmi przynosi nam też dużo szczęścia. Więc tego Tobie również życzę. Mam nadzieję, że Ty też trafisz na takiego mentora, na taką mentorkę, która Ciebie popchnie do przodu i która Ciebie wielu rzeczy ważnych nauczy i niekoniecznie będą to konkretne narzędzia, jak coś zrobić w internecie. Pozdrawiam Cię serdecznie, subskrybuj i mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym wideo. Do zobaczenia, cześć!